Dwa słowa na temat tego, czym się różni wysoka wrażliwość od przewrażliwienia na własnym punkcie. Wysoka wrażliwość to nie jest to samo, co przewrażliwienie na tak zwanym własnym punkcie. Pewne objawy, pewne reakcje mogą sugerować, że jest to to samo, ale nie jest to to samo, tak? W momencie, kiedy wysoko wrażliwa osoba jest mocno przestymulowana, rzeczywiście może się tak zachowywać jak ktoś przewrażliwiony na własnym punkcie. Ale w drugą stronę, ktoś, kto jest przewrażliwiony na własnym punkcie, wcale nie oznacza, że jest wysoko wrażliwy. W ogóle może nie być wysoko wrażliwy. Jeżeli jesteś pierwszy raz na kanale, ja nazywam się Beata Mąkolska, od lat wspieram ludzi w rozwoju osobistym i duchowym. Więcej informacji o mnie na mojej stronie beata makolska kropka p l. A teraz już przechodzimy do, do tematu. Słuchaj, jak sobie spojrzysz na wysoką wrażliwość przez pryzmat tych aspektów, czyli głębi przetwarzania, reaktywności emocjonalnej i empatii, wyczulenia na subtelności i przestymulowania, to się okazuje, że właśnie z tym owym przewrażliwieniem to najczęściej jest wspólne tylko ewentualne objawy przestymulowania. Jeżeli chodzi o przewrażliwienie, ja wolę myśleć o tym jako o postawie reprezentowanej przez danego człowieka. I to postawie najczęściej reprezentowanej przez kogoś, kto jeszcze nie jest w pełni dojrzały emocjonalnie, przy czym to w pełni to też może być kontrowersyjne określenie, tak? Ale powiedzmy, że o takim kimś moglibyśmy powiedzieć, że nie do końca jest dojrzały emocjonalnie. Co mam na myśli przez to? Że nie panuje nad swoimi emocjami, często nie jest ich świadomy, często po prostu nie jest w stanie przewidzieć pewnych konsekwencji. No i działa z perspektywy takiego dziecka, tak? Działa z perspektywy dziecka, takiego ja chcę, tu, teraz żądam, tak? Czyli to jest tutaj sobie, to jest tutaj splot słoneczny, tak? Ja chcę, tu, teraz i jeszcze oczywiście druga, druga czakra, no bo to są emocje, bo nie wytrzymam, bo już, bo coś tam, tak? I oczywiście, że wysoko wrażliwy człowiek też może mieć niższą dojrzałość emocjonalną i może być przewrażliwiony, ale nie każdy człowiek tak zwany przewrażliwiony na swoim punkcie będzie wysoko wrażliwy. Bardzo często łatwiej jest nam po prostu to wrzucić do jednego wora, ale to jest bardzo szkodliwe myślenie, jeżeli ja potem spotykam wysoko wrażliwego człowieka, który w swoim życiu spotkał się z bardzo dramatycznymi reakcjami na próbę obrony własnych granic, tak? Czyli na przykład taka kobieta mówiła, że to jej nie odpowiada, ona tak nie chce.
I z drugiej strony była gwałtowna reakcja, bo ty jesteś przewrażliwiona na swoim punkcie, tak? I ona potem myśli, że to z nią jest coś nie tak. No, no nie, tak? <laughs> Po prostu broniła swoich granic. Być może nie do końca umiała, być może nie była to w pełni postawa, ale to nie jest to samo, co przewrażliwienie na swoim punkcie. I teraz jak sobie spojrzymy na przepływ energii, to wysoko wrażliwi ludzie bardzo często są nastawieni po prostu na odbiór, tak? Oni tak chłoną, więc do nich płynie, do nich wpłynie. To, czego nie umieją robić, to puścić to dalej, albo nie brać tego do siebie. No niestety, to bardzo często, tak? I właśnie przy tej niskiej dojrzałości emocjonalnej może tak być, że jak płynie, zostanie, ja to wezmę do siebie i dorobię do tego ideologię i jestem przewrażliwiona, tak? Natomiast człowiek, który niekoniecznie jest wysoko wrażliwy, <clears throat> jest po prostu przewrażliwiony, taką ma postawę życiową na skutek takich, a nie innych doświadczeń, dojrzałości i tak dalej, albo niedojrzałości właśnie, to on tak, to jest tak, że od niego wypływa jakiegoś rodzaju żądanie, oczekiwanie, on coś chce, nawet to może być nieuświadomione, wypływa, idzie, zbiera wokół, tak? I jeżeli nie dostanie od kogoś to, co on sobie wymyślił, to, co on chce, jeżeli to wygląda inaczej niż jego założenia, no to, to wraca do niego i jest wtedy wielki wybuch, bo to nie tak miało być, tak? Jest jakaś, jakiegoś rodzaju nadmierna ekspresja, czy to płacz, czy to złość, czy to no jakieś takie rzeczy, tak? I owszem, można to pomylić w tym momencie, w którym na przykład wysoko wrażliwy człowiek jest po prostu przestymulowany, bo on stawiał swoje granice, ale wydarzyły się jeszcze nieoczekiwane, że tak powiem, wydarzenia. Okazało się, że to już jest za dużo i po prostu nie wytrzymał i puściły mu nerwy, tam na przykład gdzieś na kogoś krzyknął, tak? Zwykle możemy to poznać po tym, że częstotliwość jest inna. Wysoko wrażliwy człowiek, który jest dosyć dojrzały emocjonalnie, rozwija się, dba, stara się poznać samą siebie, czy samego siebie, poznać swoją wrażliwość, nauczyć się z nią pracować, bo ja uważam, że głównym problemem wysoko wrażliwych ludzi jest to, że oni nie potrafią zarządzać swoją energią. Dlatego napisałam książkę <laughs> na ten temat. Słuchajcie, będzie w marcu. Będę wrzucać informacje na bieżąco na, na kanał. No, ale wracając do sedna. <clears throat> Więc to będzie się rzadziej zdarzało. Jeżeli ktoś jest przewrażliwiony na swoim punkcie, to, to, to te jego reakcje są niemalże permanentne, są cały czas. Może przejawiać się to takimi właśnie postawami, o jakich mówimy, że są neurotyczne czy egocentryczne, że ktoś jest właśnie niedojrzały i tak dalej. Ale jeszcze raz podkreślam, wysoka wrażliwość i przewrażliwienie na swoim punkcie są dwie różne rzeczy. I jeżeli Ty jesteś wysoko wrażliwa czy wysoko wrażliwy, to naprawdę zrób sobie prezent od dziś na resztę życia i nigdy nie mów o sobie, że jesteś przewrażliwiona na swoim punkcie, bo to jest bardzo negatywne skojarzenie i tym samym najczęściej my się mm, robimy sobie krzywdę, tak? Kopiemy się sami od wewnątrz, jak to pięknie mówią niektórzy, nie?
Także tak nie. Możesz być wrażliwa na coś, możesz yy, nie dopuszczać czegoś do siebie, możesz czegoś nie chcieć w swoim otoczeniu, tak? Ale przewrażliwienie to jest zupełnie co innego. I z tym przewrażliwieniem najczęściej co się bierze? Branie wszystkiego do siebie, tak? Nadmierne y, myślenie, takie katastroficzne, negatywne myślenie, y, stawianie oczekiwań i żądań od innych, szantaż emocjonalny, tak? Manipulowanie innymi. To, co powiedziałam, że często nam się kojarzy z tymi postawami takimi toksycznymi, neurotycznymi, narcystycznymi. Ja wiem, że jest dużo tych różnych określeń i <laughs> czasami, czasami dziewczyny spędzają, słuchajcie, dwa tygodnie czytając w internetach, próbując zdiagnozować tego ich partnera, czy on jest neurotykiem, czy on jest narcyzem, czy on jest psychopatą. Czasami to nie ma sensu, po prostu lepiej się skupić nad tym, co możemy zrobić w danej sytuacji, jak z tego wybrnąć, a nie dokładnie, które kryteria jakiego tam towarzystwa psychologicznego ktoś spełnia, tak? To też są tylko ludzie. No. <clears throat> Dobra. E, także to tyle celem wyjaśnienia, żeby, żeby było e, jasne, że przewrażliwienie i wysoka wrażliwość to nie jest to samo. Wysoką wrażliwość patrzymy przez pryzmat aspektów, tak? Głębia przetwarzania zmysłowego, wyczulenie na subtelności, reaktywność emocjonalna i empatia i to przestymulowanie. Natomiast przewrażliwienie najczęściej wiąże się tylko z objawami tego, co jest związane z przestymulowaniem u wysoko wrażliwych osób. Tam nie musi być wcale żadnej głębi przetwarzania i może nie być wcale wyczulenia subtelności, najczęściej nie ma, bo najczęściej osoba tak zwana przewrażliwiona na własnym punkcie patrzy tylko na siebie, tak? Jeszcze raz Wam pokażę. Ona od siebie wysyła energię z oddanym oczekiwaniem, zahacza o kogoś wokół, jeżeli nie dostaje to, co chce, jest wybuch, jeżeli to jest zupełnie co innego niż miało być, tak? Albo nie spełnia jakichś tam oczekiwań, nie? No i wszystko jest fajnie, jeżeli osoba przewrażliwiona na swoim punkcie ma dwa lata, dopiero dojrzewa, <laughs> a jeżeli to jest trzydziestoparoletnia kobieta, przynajmniej tak sugeruje opakowanie fizyczne, no a w środku jest taka dwulatka, no to rzeczywiście otoczenie może mieć problem z taką <laughs> osobą, tak? Ale to nie znaczy się, słuchajcie, że mamy ulegać gierkom i, i przewrażliwieniu takiej, takiej osoby, tak? Możemy tylko zobaczyć to jako informację, możemy nie brać tego absolutnie do siebie. Na dzisiaj to wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Cześć!